Witajcie serdecznie, z tej strony Rafał i Red Pill News. Zapraszam Was na nowy odcinek Wiadomości w Czerwonej Pigułce, który dla Was z Martyną przygotowaliśmy. Odcinek musieliśmy sobie rozłożyć w czasie i wyszło z tego całkiem konkretne podsumowanie wydarzeń minionego tygodnia. W całości materiał czeka na Was na Rumble i T V Suwerenni, a skoro oglądacie ten wstęp, to znaczy, że cały materiał już się przetworzył i jest gotowy do oglądania. Link jest w komentarzu przypiętym pod filmem. Zapraszam serdecznie. Pamiętajmy, odrzućmy strach. Strach to trucizna dla duszy. Strach to mała śmierć, a wielkie unicestwienie. Stawię mu czoła. Bosęga, czyli uziemienie, bardzo korzystne dla ciała, polecam praktykować i zachęcam do odwiedzania bloga Lechickie Odrodzenie autorstwa Czcibora. Ja zapraszam Was teraz na właściwy materiał, który, przypominam, znajdziecie na Rumble i T V Suwerenni. Życzę Wam miłego dnia, jeśli oglądacie rano, spokojnego wieczoru, jeśli oglądacie później. Niech Wam się darzy. Sława bracia i siostry. Where we go one, we go all.